Miód rozlany na parkingu to jeszcze nie koniec świata. Gorszy jest miód z kawałkami szkła. Tak właśnie pomyślał Qwilleran. Jednocześnie zauważył panią Toodle i jednego z jej wnuków. Poszli we trójkę na miejsce wypadku. Qwilleran przepraszał, pani Toodle podziękowała, że ją o tym poinformował. Jej wnuka najwyraźniej to rozbawiło. Jeszcze lepiej bawił się, kiedy upuścił jajka. Trzeba powyjmować kawałki szkła, powiedziała jego babcia. Jeśli pies będzie chciał wylizać miód, skaleczy się w język. Kiedy odwróciła się do niego plecami, dziennikarz wsunął młodemu człowiekowi kilka banknotów. Nie trzeba, powiedziała pani Toodle, jakby miała oczy z tyłu głowy. Może był to wynik wieloletniej pracy w supermarkecie. Qwilleran kupił wołowinę w delikatesach. Tyle, żeby starczyło dla kotów na kolację i dla niego samego na wieczorną przekąskę. Potem pojechał do centrum i kupił kwiaty dla Poli. O piątej Poli miała odbyć swój pierwszy spacer od czasu operacji. Dziennikarz zostawił samochód na parkingu i udał się do kwiaciarni. Wzdłuż głównej ulicy Pickaxe stały kamienne budynki. Wielkie i małe, imponujące i skromne, luksusowe i prymitywne. Wszystkie były pozostałością z czasów, kiedy okręg słynął z kamieniołomów. Pickaxe nazywano kiedyś kamiennym miastem. Wśród budynków były dom w stylu Cotswold, Bastylia, Stonehenge i szkocki zamek. Main Street była kopalnią informacji. Qwilleran przychodził tam, żeby dowiedzieć się o najnowszym skandalu i posłuchać plotek. Dzisiaj wpadł na sprzedawcę, Wannella McWallenella. Szkot powitał dziennikarza okrzykiem. Hej, podobno pan dziedzic zamówił u krawca szkocką spódniczkę. Wybiera się na szkocki festyn do Lockmaster. Chcę zrobić niespodziankę Poli. Nie mów o tym nikomu. Chociaż jego matka pochodziła z rodu Macintoshów i Qwilleran przyłączył się do klanu ze względu na nią, miał lekki opór przed pojawieniem się na ulicy w kraciastej spódnicy. Mężczyźni stali na krawężniku, patrząc z pogardą na zabite deskami okna hotelu po przeciwnej stronie ulicy. Co za wstyd, powiedział Szkot. To nie był dobry hotel, ale innego nie mieliśmy. Co będzie z tym budynkiem? Właściciel jest w szpitalu, firma zarządzająca hotelem mieści się w Lockmaster. Oni mają gdzieś, co tu się dzieje. Poznałem właściciela przed jego wypadkiem, powiedział Qwilleran. To ekscentryk, mówiąc delikatnie. Mam nadzieję, że uporządkował swoje sprawy finansowe i ma adwokata, doradcę finansowego i testament. Nikt nie chce współpracować z tym wariatem. Na tym polega problem, powiedział Big Mac. Nasze biuro zajmowało się jego podatkami, ale facet zachowywał się kompletnie nieodpowiedzialnie. Nie trzymał rachunków, nie przyjmował rat. Co można zrobić z takim klientem? Nie pamiętam już, czy myśmy go zwolnili, czy on nas. Jego adwokat też miał dosyć. Jego sprawami zajmuje się teraz agencja z Lockmaster. No, szczerze im współczuję.
Na Main Street, jak w każdą sobotę, roiło się od ludzi z zakupami. Na peryferiach nie wybudowano centrum handlowego, które kusiłoby mieszkańców. Kilka osób stanęło w pobliżu, przyglądając się miejscu, gdzie doszło do wybuchu. Wśród nich był Mitch Ogilvie. Jego strój pasował bardziej do farmera niż dyrektora muzeum. Qwilleran chwycił go za ramię. Mitch, ty łobuzie, co się stało? Podobno porzuciłeś pracę w muzeum. Wybierasz się na bal przebierańców? Mitch był ubrany w wytarte sztruksy, kalosze i czapkę farmera. Miał brodę. Pnę się do góry, powiedział. Najpierw pracowałem w hotelu, potem byłem dyrektorem muzeum i w końcu zostałem hodowcą kóz. Cieszę się, że nie pracowałem w hotelu, kiedy nastąpił wybuch. Naprawdę zostałeś farmerem? Christy ma nowe stado kóz. Pomogłem jej sprzedać antyki po matce. Christy postanowiła zrobić remont domu i odnowić gospodarstwo. No więc zaproponowałem, że jej pomogę. Umiesz już doić kozy? Pewnie mi nie uwierzysz, ale umiem robić kozie sery. Byłem na specjalnym kursie w Wisconsin. Nowy sklep z serami w zaułku stajennym kupuje nasze produkty. Są oznaczone etykietką Split Rain Farm. Usunąłem stare białe ogrodzenie, postawiłem nowe. Nie tylko widziałem waszą etykietkę, ale kupiłem sery waszej produkcji, powiedział dziennikarz. Feta i ser z pieprzem są wyśmienite. Chciałbym zobaczyć, jak się robi sery. Może napiszę o tym felieton. Jasne, kiedy tylko zechcesz. Qwilleran zaproponował popołudnie następnego dnia. Oczywiście pod warunkiem, że zgodzisz się pracować w niedzielę. Nie mam ustalonych dni pracy, Quill. Mitch zerknął na hotel. Ale produkcja serów jest bezpieczniejsza niż praca w hotelu. Do zobaczenia. Qwilleran poszedł do kwiaciarni Franklin's Flowers, która znajdowała się obok sklepu z antykami Uxbridge and Coop. Przystojna właścicielka Susan Uxbridge kolekcjonowała srebra z epoki króla Jerzego. Ogrywała wszystkich w brydża w miejscowym klubie, dostawała alimenty od bogatego dewelopera i kupowała ubrania w Chicago. Qwilleran zauważył ją na ulicy. Susan stała przed swoim sklepem, przyglądając się witrynie, którą własnoręcznie udekorowała. Qwilleran podkradł się ostrożnie, stanął za jej plecami i powiedział. Dywan jest pomarszczony, a abażur wykrzywiony. Susan zobaczyła jego odbicie w szybie i odwróciła się gwałtownie. Kochanie, gdzie się podziewałeś przez całe lato? Bez ciebie jest tu tak nudno. Susan była aktorką w miejscowym teatrze i często dramatyzowała. To było szalone lato, wyjaśnił dziennikarz. Wiem, jak się ma Polly. Susan i Polly nie przepadały za sobą, ale zachowywały pozory dobrych manier. No coraz lepiej. Musimy znaleźć dla niej nowe mieszkanie. Poprzednie zajmą studenci. Na razie Polly mieszka u swojej szwagierki. Uważam, że ty i Polly powinniście... Nasze koty się nie lubią, przerwał jej Qwilleran. Wiedział, do czego Susan zmierza.
Zaczęli rozmawiać o możliwościach wynajmu mieszkania w Indian Village. W pobliżu rzeki E T B C West zbudowano kompleksy apartamentowe i bliźniaki. Były tam świetne trasy spacerowe. Po rzece pływały kaczki, a w lesie śpiewały ptaki. Gdakanie i ćwierkanie czasem doprowadza mnie do szału, ale Polly będzie na pewno zachwycona, powiedziała Susan z wyższością. Mieszkańcy Indian Village, którzy grali w brydża, nie interesowali się ptakami, natomiast obserwatorzy ptaków nigdy nie grywali w brydża. Qwilleran postanowił, że napisze kiedyś o tym artykuł. Pewnie straci paru przyjaciół, ale uważał, że dziennikarz powinien pisać od czasu do czasu bulwersujący tekst. Susan otworzyła drzwi sklepu. Wejdź, pokażę ci nowe pomieszczenie. W środku wszystko lśniło. Poznajesz te stare przedmioty? Zapytała Susan. Należały do prywatnej kolekcji Iris Cobb. Mogłam je tu umieścić dopiero teraz, kiedy zlikwidowano sklep obok. Wynajęłam pół sklepu, drugie pół wynajął Franklin Pickett. On jest taki skąpy. Zawsze pożycza ode mnie różne przedmioty, którymi ozdabia swoją witrynę, ale nigdy nie dał mi ani kwiatka. Qwilleran zauważył tabliczkę z napisem Kolekcja Iris Cobb. Były tam stara komoda, narzędzia do dojenia, naczynia do gotowania na piecu, stara ławka szkolna, kilka zabawek dziecięcych i wyblakły ręcznie tkany dywan z motywem zwierzęcym na brzegach. Qwilleran wziął do ręki koszyk z dużymi sześciokątnymi otworkami. To kosz na ser, wyjaśniła Susan. Do środka wkładano gazę i wlewano zsiadłe mleko. Ten kosz należał do francusko-kanadyjskiej rodziny, która mieszkała w pobliżu Trout Beach. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku doszło do katastrofy morskiej. Rodzina uratowała się i postanowiła tu zostać. Hodowali bydło i wyrabiali sery, aż jej dom spłonął w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Córce udało się ocalić z pożaru ten koszyk i dywan. Miała je u siebie, kiedy zmarła w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat. Qwilleran patrzył na nią zdumiony. Powinnaś pisać powieści, Susan. To wszystko prawda. Iris umieszczała w katalogu informacje o historii każdego przedmiotu. Iris Cobb znała się na antykach. Była wspaniałą kucharką i dobrą znajomą Qwillerana, ale dziennikarz podejrzewał, że większość tych barwnych historyjek o przedmiotach z jej kolekcji była zmyślona. A co to jest? Spytał, wskazując na zniszczoną drewnianą skrzynię. To skrzynia ze statku, powiedziała Susan. Znaleziono ją na strychu w Br... Fale wyrzuciły ją na brzeg po katastrofie statku w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Należała prawdopodobnie do szkockiego żeglarza. Hmm, mruknął Qwilleran. No pewnie w środku była drewniana noga długiego Johna Silvera. Ile chcesz za kosz na ser i skrzynię? Widzę, że lubisz kolekcjonować stare śmieci. Dam ci dziesięć procent zniżki, ponieważ byłeś przyjacielem Iris. Na pewno chciałaby, żebyś miał te przedmioty. Dziennikarz bąknął dziękuję, wypisał czek i pomyślał, że droga Iris dałaby mu dwadzieścia procent zniżki.
Udało ci się zdobyć prywatną książkę kucharską Iris? Niestety nie. Wielu klientów zastawiłoby tu swoje domy, żeby ją mieć. Książka była w kiepskim stanie, ale recepty Iris są bezcenne. Trzymała je w starej ławce szkolnej, ale potem znikły. Iris zapisała mi w testamencie tę książkę. Pewnie był to żart, wiedziała, że kiepski ze mnie kucharz. Pewnie nie powinnam tego mówić, ale wydaje mi się, że książkę zabrał któryś z wolontariuszy. Było ich siedemdziesięciu pięciu. Zajmowali się sprawami organizacyjnymi, sprzątaniem, katalogami i tak dalej. Kiedy Mitch był dyrektorem, wywiesił kartkę z prośbą, żeby oddano książkę. Niestety nikt nie zareagował. Mój pomocnik naoliwi skrzynię i przywiezie ci ją do stodoły. Qwilleran zabrał kosz na sery i udał się do kwiaciarni, która znajdowała się tuż obok. Minął stoiska z kartkami na różne okazje, wypchanymi zwierzętami, balonami, czekoladkami i ozdobnymi kubkami. W końcu doszedł do stoiska z kwiatami. No witam, panie Ku, powiedziała młoda sprzedawczyni z długimi jedwabistymi włosami i niebieskimi oczami. Kupi pan znowu stokrotki? A może dla odmiany weźmie pan chryzantemy? Pani Duncan uwielbia stokrotki i bardzo nie lubi chryzantem, powiedział Qwilleran twardo. Dlaczego namawia mnie pani, żebym je kupił? Pani szef ma ich du- za dużo w kwiaciarni. Sprzedawczyni zachichotała. Pan jest taki zabawny, panie Ku. Ludzie lubią chryzantemy, ponieważ długo się trzymają. Mamy nowy kolor. Pokazała mu ciemnoczerwony bukiet. To czerwień burgundzka. Wygląda jak zaschnięta krew, powiedział dziennikarz. Wezmę bukiet żółtych stokrotek, bez przybrania. Na pewno nie chce pan przybrania? Spytała sprzedawczyni z niedowierzaniem. Żadnych srebrek, wstążeczek i balonów. Po chwili Qwilleran zmienił temat i powiedział. O, słyszałam o wybuchu po drugiej stronie ulicy. Dziewczyna spojrzała na niego swoimi niebieskimi oczami. Byłam przerażona. Myślałam, że to trzęsienie ziemi. Mój szef był w pomieszczeniu na zapleczu. Przygotowywał wieńce na pogrzeb. Przestraszył się tak samo jak ja. Powiedziała szeptem, chociaż w kwiaciarni nie było nikogo poza nimi. Była tu policja. Wypytywali o różne rzeczy. Mężczyzna, który podłożył bombę, kupił u nas kwiaty. Widziała go pani? Nie, byłam na zapleczu. Przygotowywałam kwiaty na ślub. I pan Pickett go obsłużył. Ten człowiek kupił ciemnoczerwone chryzantemy. Wobec tego pani szef może liczyć na to, że chryzantemy w tym kolorze się sprzedadzą. Niedługo wszyscy będą mówić, że morderca wybrał ten kolor. Proszę mnie nie pytać dlaczego. Tak właśnie wygląda zbiorowa histeria. Rozlany miód na parkingu, niezaplanowane spotkania na Main Street i wizyta w sklepie z antykami sprawiły, że Qwilleran wrócił do domu później niż zaplanował. Po powrocie zabrał się do przygotowywania jedzenia dla kotów. Kiedy kroił wołowinę z puszki, Yum Yum i Koko obserwowały go uważnie. Po chwili jednak zainteresowały się koszem na sery, który dziennikarz postawił na niskim stoliku.
No, chyba nie zamierzacie go zjeść, powiedział Qwilleran. Należał do pani Cobb, pamiętacie ją? Częstowała was klopsikami. Ten koszyk zasługuje na szacunek. Koko obwąchał koszyk i oddalił się ze znudzoną miną kota, który wąchał podobne koszyki wiele razy. Yum Yum postanowiła sprawdzić, czy koszyk nadaje się na legowisko. Wskoczyła do środka i zwinęła się w kłębek z zadowoloną miną. Qwilleran pojechał na piernikową aleję. Polly była gotowa do spaceru, ale wydawała się zdenerwowana. Wiem, że to głupie, ale czuję się niepewnie. To tylko krótki spacer, zapewnił Qwilleran i wręczył jej bukiet stokrotek. Stokrotki! Te kwiaty są takie radosne i widok zawsze mnie uszczęśliwiał. Dziękuję, kochanie. Wsadziła kwiaty ostrożnie do wazonu z grubego zielonego szkła. Qwilleran zauważył doniczkę ze stokrotkami w korytarzu. Niezwykły kolor. To czerwień burgundzka, wyjaśniła Polly. Przysłał je doktor Prelgate. Uroczy gest, prawda? Qwilleran przygryzł wąsa. Polly mówiła mu wcześniej, że doktor Playgate jest przystojny, miły i inteligentny. Teraz okazało się, że jest również uroczy. Najwyraźniej lekarz Polly robił wszystko, żeby nie wyprowadzała się do innego mieszkania. Wyszli na ulicę i zaczęli powoli spacerować, trzymając się za ręce. Sąsiedzi na pewno nas obserwują i będą plotkować. W Pickaxe trzymanie się za ręce jest równoznaczne z zaręczynami. Świetnie, powiedział Qwilleran. Będą mieli jeszcze jeden temat do plotek poza eksplozją w hotelu. Dziennikarz mówił dużo, a Polly oddychała głęboko i próbowała trzymać się prosto. Qwilleran opowiedział jej o spotkaniu z Andrejem i tajemnicach związanych z produkcją miodu. Pewien poeta pisał o bzyczeniu niezliczonych pszczół. To Tennyson, powiedziała Polly. Lubił używać onomatopei. Wygrałem kiedyś konkurs ortograficzny z tym słowem, powiedział Qwilleran. Dali mi w nagrodę słownik, ale wolałbym dostać album o baseballu. Jak się mają Koko i Yum Yum? W porządku. Czytam im greckie dramaty. Na razie przerabiamy Arystofanesa. Podobają im się ptaki. Gram z Koko w grę, która polega na tym, że patrzymy sobie w oczy i próbujemy wytrzymać jak najdłużej bez mrugnięcia. Koko zawsze wygrywa i dostaje w nagrodę kawałek sera. Buci nie lubi patrzeć mi w oczy. To kochany zwierzak, ale boi się kontaktu wzrokowego. Polly poczuła się wkrótce zmęczona i wróciła z radością na fotel na werandzie. Lynette krzątała się w kuchni, przygotowując spaghetti dla zastępcy pastora. Polly zaproponowała dziennikarzowi, żeby został na kolacji, ale Qwilleran był umówiony z Dwightem Sommersem u Tipsy.
Przed spotkaniem wrócił do domu i przeczytał kotom fragment Arystofanesa. Czy zdajecie sobie sprawę, że jesteście prawdopodobnie jedynymi kotami w krajach zachodniej cywilizacji, które otrzymują klasyczną edukację? Kotom podobał się fragment o ptakach, które zbudowały miasto w niebie. Qwilleran naśladował okrzyki ptaków, czytając o trzydziestu tysiącach żurawi, które leciały z Afryki z kamieniami. Kuliki szlifowały kamienie swoimi dziobkami, uliczniki mieszały zaprawę murarską, kaczki wykonywały roboty kamieniarskie, a dzięcioły zajmowały się stolarką. Yum Yum mruczała głośno, a Koko był bardzo podniecony. Restauracja Tipsy w North Kennebec mieściła się w stojącym przy drodze domku z bali. W środku były wiejskie meble. Kelnerki w średnim wieku uwijały się, obsługując tłum klientów. Karczma słynęła z wyśmienitych steków. Dwight zamówił kieliszek czerwonego wina, a Qwilleran poprosił o wodę mineralną z Quang. Naprawdę to lubisz? Spytał Dwight. Nie próbowałam tej wody. Ma interesujący smak. Dziennikarz podniósł szklankę do góry i wciągnął powietrze nosem. Woda powinna być krystalicznie czysta. Jej barwa kojarzy się ze świeżą ziemią. Qwilleran wypił łyk. Jej smak jest harmonijną mieszaniną łupka, gliny, kwarcu i błota. Nie zazdroszczą, powiedział jego towarzysz. Rozmawiali głównie o planach związanych z Explo. Wybuch w hotelu nastroił wszystkich pesymistycznie, ale Dwight miał nadzieję, że wydarzenia związane z Explo wpłyną pozytywnie na atmosferę w mieście. Członkowie Fundacji K obawiają się, że ludzie uważają ich za świętych Mikołajów, powiedział Dwight. Dlatego apelują do społeczności o zbieranie pieniędzy na cele dobroczynne. Dzięki zebranym pieniądzom będzie można wspomóc potrzebujących tej zimy. Jest trudniej niż zwykle z powodu skandalu finansowego Soda City. Jakie sławy wezmą udział w aukcji? Pięciu kawalerów i pięć samotnych kobiet. A kto jest licytatorem? Foxy Fred, któż by inny. Zaproponował współpracę. Wiesz, jak jest ten dobry. Ludzie będą się świetnie bawić. Tu jest lista propozycji. Podał Qwilleranowi wydruk. jeden. Kolacja i tańce w klubie Purple Point Boat z Gregorym Blythem, doradcą finansowym i burmistrzem Pickaxe. dwa. Przejazd limuzynami do Lockmaster, gdzie odbędzie się elegancka kolacja w pięciogwiazdkowym hotelu Palomino Paddock z projektantką wnętrz Fran Brody. trzy. Sesja zdjęciowa w zakładzie fotograficznym Johna Bashlanda i wieczorny piknik na jego jachcie. Jedzenie na piknik zostanie zamówione w restauracji Nesty Pesty. cztery. Koktajl w butiku Aurora i kolacja w hotelu Northern Lights z pogodnym Jimmym, meteorologiem Pickaxe F M. pięć. Przejażdżka łódką po okolicy i kolacja w ekskluzywnym klubie Grand Island z Elizabeth Hart, która przyjechała niedawno z Chicago. sześć. Jazda konna po południu oraz kolacja u Tipsy z Diane Lanspeak. siedem. Wycieczka na wieś na motorach i piknik w State Park z Derekiem Kaltenbrickiem, byłym szefem kuchni restauracji Old Sawmill.
Osiem. Popołudnie na basenie w Country Clubie i kolacja z Hixie Rice z gazety Moose County coś tam. Dziewięć. Przyjęcie z bufetem i koncert rockowy w Hotspot z Jennifer Olsen, młodą przewodniczącą klubu. Qwilleran przeczytał listę, kiwając głową i cmokając głośno od czasu do czasu. Co o tym sądzisz? Spytał Dwight. Czy to wystarczy? Derek i Jennifer rozruszają młodą publiczność. Derek nie był szefem kuchni w Old Stone Mill, powiedział dziennikarz. Rozwoził jedzenie i przez dwa miesiące przygotowywał sałatki. Dziewczyny go lubią, bo jest wysoki i ma talent aktorski. Dwight napisał coś na kartce. Wszystko jasne. I jeszcze jakiś komentarz? Na razie nie mam innych uwag. Wszyscy wiedzą, że Elizabeth Hart ma mnóstwo pieniędzy. Myślę, że aukcja będzie wielkim sukcesem. Uważasz, że kolacja z Diane to dobra propozycja? Diane jest miłą i inteligentną kobietą. Wielu mężczyzn zje chętnie bewsztyk w jej towarzystwie. Natomiast nie wiem, czy jazda konna to dobry pomysł. Może znalazłoby się jakieś inne atrakcje. Masz na myśli badanie krwi E K G? Chwileczkę, zawołał nagle dziennikarz. Na liście jest tylko dziewięciu znanych ludzi. Słusznie. Dlatego właśnie zaprosiłem cię dziś na kolację, powiedział Dwight, uśmiechając się chytrze. A teraz powiem ci, jakie atrakcje czekają osobę, która wygra kolację ze sławną osobą numer dziesięć. Najpierw spędzi popołudnie w salonie fryzjerskim Brendy, a później uda się do restauracji Old Stone Mill i spędzi wieczór w towarzystwie znanego dziennikarza Quilla Qwillerana. Znany dziennikarz zaczął kręcić się nerwowo na swoim krześle. Mieszkańcy cię uwielbiają, Quill. Kochają twoje wąsy, pieniądze i felietony. Miejscowe kobiety marzą, żeby zjeść z tobą kolację. Fran Brody ma również wielu wielbicieli. Kierowcą limuzyny będzie właściciel domu towarowego. To pasuje do Larry'ego. Skąd weźmiecie limuzynę? Od braci Dilgenberg, pod warunkiem, że nie będzie w tym czasie pogrzebu. Dziennikarz zabrał się do jedzenia steku z zamyśloną miną. Doszedł do wniosku, że będzie mógł opisać całą tę przygodę w jednym ze swoich felietonów. Do tej pory pisał dwa teksty tygodniowo, ale czytelnicy naciskali, żeby zwiększył liczbę felietonów do trzech. Mam nadzieję, że nie będę musiał stać przed tłumem ciekawskich. Oczywiście, że nie, odparł Dwight. Aukcja odbędzie się w liceum w dużej sali. Sławne osoby będą czekać na wyniki aukcji w osobnej, mniejszej sali. Na scenie umieścimy duże zdjęcia wszystkich sław. Baszy ma się tym zająć. Każda ze znanych osób wyjdzie na chwilę na scenę i uściśnie rękę osobie, z którą zje kolację. Dzięki, że opisałeś to tak drobiazgowo, Dwight. Chyba ucieknę do Peru dzień przed aukcją. Oczywiście był to żart. Po chwili Qwilleran powiedział: moje gratulacje, Dwight. Jestem pewien, że Explo będzie wielkim sukcesem dzięki twojemu zaangażowaniu i dzięki, że zaprosiłeś mnie na kolację. Włożyliśmy w to mnóstwo wysiłku. Ale jedna rzecz mnie martwi. Eksplozja w hotelu wpłynęła negatywnie na atmosferę w naszym mieście. Może w Moose County istnieje grupa przeciwników Explo, ale trudno mi sobie wyobrazić, że ktoś protestowałby przeciwko dobremu jedzeniu.
Na świecie roi się od wariatów, powiedział Qwilleran. Kryją się za każdym rogiem w przebraniu i nieustannie spiskują. Kiedy dziennikarz wrócił do domu, było już ciemno. Zobaczył w świetle reflektorów kotkę, która szamotała się dziko w oknie kuchennym. Wydało mu się, że słyszy jej pisk. Wyskoczył z samochodu, pobiegł do tylnego wejścia i wsadził klucz do zamka. Kiedy zapalił światło na parterze, Yum Yum wbiegła do korytarza. Qwilleran podszedł do kotki, która wylądowała na dywanie, machając łapami. Jej głowa utkwiła w jednym z otworów kosza na ser. Yum Yum była w panice, ponieważ nie potrafiła się uwolnić. Qwilleran też poczuł przerażenie. Zawołał kotkę i spróbował ją złapać, ale wyśliznęła mu się. Dziennikarz ukląkł i jedną ręką przytrzymał koszyk. Zrobił to ostrożnie, aby nie zranić Yum Yum. Drugą ręką przysunął do siebie kotkę tak, że znalazła się między jego kolanami. Qwilleran wiedział, że nie można na siłę wyciągnąć jej głowy z otworu. Kotka zrozumiała, że dziennikarz chce jej pomóc i przestała wierzgać. Mrucząc uspokajające słowa, Qwilleran połamał wolną ręką wiklinę i powiększył otwór. Po chwili kotka była wolna. Qwilleran wziął ją na ręce, rozmasował uszy Yum Yum i nazwał ją swoją kochaneczką. Przestraszyłaś mnie. Po paru minutach kotka uwolniła się z jego objęć, oblizała sobie sierść na brzuszku, wzdrygnęła się i poszła do kuchni napić się wody.